Cześć, nazywam się Michał, jeżdżę na deskorolce i w formie vlogu chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak deskorolkowiec powinien się przygotowywać do jazdy na deskorolce. Pierwszy etap to jest oczywiście rozgrzewka. Trzeba rozgrzać mięśnie, rozciągnąć się porządnie. A potem wykonujemy jakiś trik. Trik składa się czasami z dwóch lub trzech innych trików, podstawowych trików. Więc przed każdym zrobieniem triku, na przykład jeśli próbujemy coś, jakiegoś grinda, musimy się nauczyć wskakiwać, czyli podstawowy trik ollie. Potem jazda na tym grindzie, czyli wykonujemy grind, a na końcu wykonujemy jakieś zakończenie tego triku. Więc każdy trik z osobna trzeba bardzo dobrze umieć. Czasami powoduje to, że niektóre triki uczymy się miesiącami, bo musimy wyćwiczyć balans lub inne umiejętności, które by pozwalały do wykonania tego triku. Znaczy.